Dzień dobry. Jagiellonia Białystok na przełomie sierpnia i września napotkała swego rodzaju kryzys po bardzo dobrym początku sezonu, w którym to drużyna z Białegostoku wygrała trzy mecze w Ekstraklasie z rzędu. Teraz zespół trenera Adriana Siemieńca po raz kolejny wygrał w trzech kolejnych meczach ligowych z rzędu i wydaje się, że kryzys ma już daleko za sobą. O tym, co zmieniło się w Jagiellonii na przestrzeni ostatnich kilku tygodni, opowiem w dzisiejszym materiale. Zapraszam do oglądania. Chyba najgorszy moment Jagiellonii Białystok w tym sezonie to pewne dwanaście dni na przestrzeni drugiej połowy sierpnia. Mianowicie Jagiellonia wówczas straciła przez dwanaście dni we wszystkich meczach, które rozegrała w tym czasie, piętnaście bramek. To jest naprawdę bardzo dramatyczny wręcz wynik i Jagiellonia wówczas straciła tak cztery bramki z Bodo Glimt, cztery bramki z Cracovią, cztery bramki z Ajaxem i trzy bramki z G K S-em Katowice, więc tamten okres można, myślę, że spokojnie nazwać kryzysem, ponieważ nawet jeżeli Jaga w tym okresie zwyciężyła chociażby z Widzewem Łódź, to robiła to bardzo niepewnie i troszeczkę bym powiedział w sprzyjających okolicznościach. Sądzę, że wszyscy obserwatorzy Ekstraklasy spodziewali się, że prędzej czy później Jagiellonia przegra, że prędzej czy później Jagiellonia natrafi na nieco trudniejszy okres, że prędzej czy później coś w Jagiellonii przestanie działać, ponieważ nawet najlepsza maszyna prędzej czy później zacznie się psuć. I tak faktycznie w Białymstoku było, ale mam wrażenie, że tutaj poznaliśmy kolejną z tych Jagiellonii, e, jagiellońskich mocy, można by powiedzieć, mianowicie to, że Jagiellonia bardzo szybko ten słaby okres zażegnała. Drużyna trenera Adriana Siemieńca dostała taki impuls w spotkaniu z Lechem Poznań, bo jeszcze porażka z Cracovią przy grze co trzy dni praktycznie to nie jest coś niewyobrażalnego, nieakceptowalnego. Coś takiego się może zdarzyć. Porażka z G K S-em, no w Katowicach też po meczach właśnie w europejskich pucharach. Natomiast mecz z Lechem Poznań to było pierwsze takie spotkanie, pierwsza taka porażka Jagiellonii w Ekstraklasie, która nie mogła zostać w żaden sposób usprawiedliwiona. pięć do zera. Manita, jak to by powiedzieli Hiszpanie. No i faktycznie Jagiellonia w tamtym meczu nie miała prawie że w ogóle sytuacji bramkowych. Lech Poznań dominował absolutnie drużynę z Białegostoku i to dało taki impuls właśnie drużynie trenera Siemieńca, żeby troszeczkę się, mówiąc kolokwialnie, ogarnąć i faktycznie Jagiellonia to zrobiła, ponieważ później na przestrzeni tygodnia zdobyła komplet punktów w Ekstraklasie, rozgrywając aż trzy spotkania. Jagiellonia pokonała najpierw na własnym stadionie przy Słonecznej Lechię Gdańsk i nie było to pewne spotkanie, nie była to pewna wygrana drużyny z Białegostoku, mianowicie Jagiellonia w tamtym meczu zwyciężyła trzy do dwóch, a był taki moment, że To Lechia Gdańsk prowadziła dwa do jednego, natomiast tam bardzo dużo pomogło Jagiellonii wejście Jesusa Imaza na boisko, bo Hiszpan najpierw zdobył gola, później też mieliśmy rzut karny, przy którym uczestniczył, można by powiedzieć kolokwialnie i troszeczkę w przenośni właśnie Jesus Imaz. Później w środku tygodnia Jagiellonia pokonała Motor Lublin, czyli okej, drugiego Beniaminka, ale wiemy, że Motor sobie radzi dosyć dobrze na początku tego sezonu Ekstraklasy i w tym spotkaniu Jagiellonia zachowała się jak rasowy mistrz, jak mistrz Polski. Faktycznie Jagiellonia zagrała to spotkanie jak mistrz Polski. Można by powiedzieć, że po mistrzowsku, ponieważ zdominowała absolutnie Motor, nie dała tam właśnie gospodarzom tamtego spotkania żadnych sytuacji, kontrolowała grę. Właśnie tak powinna grać drużyna, która zdobywa Mistrzostwo Polski. A w ostatni weekend Jagiellonia wygrała z Piastem Gliwice i to jest już taka wygrana, która nam pokazuje, że faktycznie Jagiellonia się obudziła. Co prawda, faktycznie bramka dla Jagiellonii padła po takiej jedynej w zasadzie prawie że stuprocentowej sytuacji dla Jagiellonii, ale to też świadczy o tym, że Jagiellonia jest skuteczna, że potrafi te sytuacje wykorzystywać, jeżeli już je ma, a nie miała ich w tym meczu za wiele. Warto też podkreślić jedną dosyć ciekawą rzecz, mianowicie to, że Jagiellonia Białystok w tych trzech spotkaniach grała praktycznie bez Afimico Pululu, ponieważ Pululu pojawił się jedynie w meczu z Piastem Gliwice dosłownie na kilka chyba minut meczowych, dziesięć minut, i w podstawowym składzie grał w ogóle Alan Rybak, bo Lamine Diaby Fadiga także nie był gotowy w tamtym spotkaniu. Także Jagiellonia wygrała trzy mecze bez Afimico Pululu, bez swojego nominalnie największego gwiazdora, no może po Jesusie Imazie, więc ewidentnie ten tydzień był bardzo udany. Ale co nie działało w takim razie w Jagiellonii, kiedy był ten kryzys? Wydaje mi się, że była to zdecydowanie defensywa i tutaj zapamiętałem takie pewne słowa trenera Adriana Siemieńca po meczu z Cracovią, który powiedział, że jeżeli się traci cztery bramki w meczu, to trudno jest wygrać. I tutaj można by podstawić kilka spotkań, tak samo chociażby w meczu z G K S-em Katowice, jeżeli się traci trzy bramki w meczu, to trudno jest wygrać. Po meczu z Lechem nawet, jeżeli się traci pięć bramek w meczu, to trudno jest wygrać. Ta defensywa bardzo mocno przeciekała w zdecydowanej większości. Te błędy indywidualne popełniał Diegues albo Haliti także, bo on również nie grał zbyt dobrze w tych gorszych spotkaniach Jagiellonii, chociażby w tym meczu z G K S-em Katowice. Mateusz Skrzypczak jako jedyny chyba w tej linii, w tej linii obrony trzymał poziom, to znaczy może nie był na takim poziomie jak w sezonie mistrzowskim, natomiast grał w miarę dobrze, nie popełniał przede wszystkim aż tylu błędów indywidualnych, co jego koledzy właśnie z tej linii obrony, bo atak Jagiellonii wcale nie działał najgorzej. To znaczy Jagiellonia generalnie jest drużyną, która jest takim zespołem, że trudno by było w tym zespole doszukać się jakiegoś kryzysu stricte ofensywy, bo jest tylu piłkarzy, którzy mogą tworzyć przewagę. Świetnie wprowadził się do Ekstraklasy Darko Czurlinow. Był przez moment w dobrej formie Christopher Norman Hansen, jest Miki Villar, jest Jesus Imaz. No tych piłkarzy Jagiellonia ma na pęczki, więc raczej w ofensywie kryzysu Jagiellonii nie uświadczymy i faktycznie wtedy ten kryzys głównie polegał na grze defensywnej, bo takie gole jak chociażby padały dla G K S-u Katowice w meczu z Jagiellonią, no nie mogą być po prostu, nie mogą przejść obojętnie wobec takich bramek sztab szkoleniowy, trenerzy Jagiellonii Białystok, bo to ewidentnie wskazuje na to, że w, w defensywie w tamtym meczu coś nie działało. Z drugiej strony fakty są też takie, że w takich meczach jak chociażby z Lechem Poznań, Jagiellonia też miała kryzys, jeżeli chodzi o ofensywę, ponieważ tam brakowało bardzo mocno kreacji. Statystyka expected goals nam to idealnie pokazuje. Lech miał ponad trzy bramki oczekiwane, Jagiellonia chyba szesnaście setnych gola, więc to jest naprawdę bardzo mało, więc tamtej kreacji zabrakło, ale w takim meczu jak z G K S-em Katowice czy z Cracovią jedna lub dwie bramki to zdecydowanie powinno wystarczyć, żeby wygrać albo chociaż zdobyć jakiekolwiek punkty, więc głównie to defensywa była problemem Jagiellonii w tym okresie, a w tym okresie nowożytnym, można by powiedzieć, w ostatnim tygodniu mam wrażenie, że głównie ofensywa grała fenomenalnie, bo w defensywie też były pomniejsze problemy. To znaczy Motor Lublin po prostu stworzył niewiele sytuacji. Co ciekawe, miał większe X G od Jagiellonii, co jest dla mnie dosyć dziwne, ale wiemy, że nie zawsze musimy się sugerować tą statystyką. Natomiast mam wrażenie, że i Motor, i Piast sobie zbyt wielu, zbyt wielu okazji po prostu nie stworzył, także ostatecznie Jagiellonia dwa czyste konta ugrała właśnie w tych trzech meczach na przestrzeni ostatniego tygodnia. No i to można uznać jako sukces, jako poprawę defensywy, ale też nie jest wciąż tak kolorowo, jak było w poprzednim sezonie, gdzie ta defensywa stała na dużo wyższym poziomie. Co ciekawe, według danych SofaScore więcej okazji spośród wszystkich drużyn Ekstraklasy oprócz Jagiellonii stworzył sobie jedynie Lech Poznań. To znaczy Jagiellonia w tej statystyce stworzonych okazji jest na miejscu numer dwa. I to pokazuje faktycznie, gdzie w tym momencie, mam wrażenie, jest miejsce Jagiellonii. Ewentualnie można się kłócić z tym, czy Jagiellonia, czy Raków, która z tych drużyn jest za Lechem Poznań. Patrząc na całokształt tego sezonu, to wydaje mi się, że mimo wszystko Raków Częstochowa, ale ostatni tydzień pokazał, że Jagiellonia wciąż jest groźna. Pytanie tylko, jak Jagiellonia połączy grę w Ekstraklasie z grą w europejskich pucharach, bo na przykład teraz w czwartek Jagiellonia gra w Kopenhadze właśnie z Kopenhagą w ramach Ligi Konferencji, później niedziela, Jagiellonia na własnym stadionie podejmuje Legię Warszawa. No to są intensywne dni. To są bardzo intensywne dni, bo Jagiellonia musi być w Kopenhadze już w środę, wróci prawdopodobnie w piątek. Tam nawet nie ma miejsca, gdzie zrobić jakikolwiek trening. Później mecz od razu w niedzielę z Legią Warszawa, więc to jest bardzo intensywny czas dla Jagiellonii. On się właśnie zaczyna, ale jestem jakoś dziwnie pozytywnie nastawiony, bo uważam, że Jagiellonia w swoim, powiedzmy, prime, mówiąc tutaj w przenośni, jest w stanie i poradzić sobie w Lidze Konferencji i w Ekstraklasie. Może w Ekstraklasie nie będzie walczyła o Mistrzostwo Polski, chociaż też jest za wcześnie, żeby wyrokować. Natomiast wy możecie dać znać, co wam się podoba w tym sezonie w grze Jagiellonii Białystok, który piłkarz Jagiellonii waszym zdaniem w tym momencie jest najlepszy, jeżeli chodzi o formę z ostatnich tygodni. Dajcie znać, oczywiście podyskutuję z wami klasycznie w komentarzach. Subskrybujcie ten kanał, zostawiajcie łapki w górę pod tym filmem. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!